Halo, dzień dobry, wyszedł roadmap w końcu! Klei uraczyło nas ścianą tekstu i trzema moim zdaniem genialnymi grafikami, z czego jedna idzie instant na tapetę komputera. Pierwszy akapit to standardowe bla bla bla, może nam się udać, ale niczego nie obiecujemy, bla bla bla, klasyczny dupo ochraniać, żeby nikt potem się do nich nie prył, że obiecali, a nie ma. Drugi akapit, podsumowanie 2022, bla bla bla, nabijam 8 minut na reklamy, bla bla bla. W 2023 Klei planuje wypuścić trzy aktualizacje zawartości gry, dwie aktualizacje podrasowujące istniejące już mechaniki, chyba, standardowe eventy typu Halloween, Winterfest, chiński Nowy Rok i Carnival, cholerny crossover i dziesięciolecie Don't Starve'a. W czwartym akapicie Klei rozwodzi się o tym, w którym kierunku chcą iść i uwaga, wielki plot twist, chcą zadowolić wszystkich. Superglue uważa, że gra jest nadal trudna i nieprzyjazna nowemu graczowi, co Butafran zamierza zmienić. Rework Wilsona jest właśnie prezentacją tego, czego możemy się spodziewać. Gra w subtelny sposób sugeruje, że broda to dobra rzecz i jest to, jak ładnie zostało powiedziane, posypką do postaci nie zmieniającą głównego smaku. Chcą również kontynuować wątek Wagstaffa i Charlie, wprowadzić wyzwania w końcowej fazie gry, które zmienią zupełnie konstant. Podejrzewam coś w rodzaju hard mode w terce, a to oznacza nowe itemy. Pierwszym takim wyzwaniem jest koszmarny świniołak, ale wierzę, że Klei, pisząc o late game'owych wyzwaniach, faktycznie wprowadzi coś po Fuelku czy Celestialu, bo świnie można zbić na chillku dnia 10. Nowi gracze mogą liczyć właśnie na większą czytelność tego, co trzeba zrobić w Don't Starve, jak rozwijanie kompendium czy paski postępu. Jestem zaintrygowany. No i co? W czwartek zostanie wydany rework Wilsona i wtedy, jak tylko pojawi się ów rework, rozpoczniemy 100 dni z Wilsonem na live, które będzie prawdopodobnie ostatnim 100 dni z. Następna aktualizacja jest planowana na kwiecień, znając Klei Maj, i ma rozpocząć nowy wątek fabularny. No więc to czekamy na czwartek, by w końcu się dowiedzieć, dlaczego Wilsona nie ma na szachownicy z jego animacji. Zapraszam na wieczornego streama w ten czwartek i elo.